W piątek dwudziestego piątego marca Xavi Hernandez rozegrał swój setny mecz w reprezentacji Hiszpanii, a jego odkrywca i pierwszy trener Joan Villabosch przyjechał do Polski. Już po raz czwarty na zaproszenie Banku Zachodniego W B K uczył szkoleniowców Akademii Orlika z całej Polski, jak rozpoznać młode futbolowe talenty i dać im szansę kariery.
Y por lo tanto, en toda nuestra parte teórica de mañana y práctica por la tarde irá encaminada a que el niño empiece a entender el juego para que luego pueda decidir mejor.
Całe nasze wysiłki podczas konferencji przedpołudniowej i później na boisku będą skierowane ku temu, żeby dziecko zrozumiało, dlaczego tak, a nie inaczej ma zagrywać i żeby umiało podjąć właściwą decyzję.
Joan Villabosch pochodzi z Katalonii i od dziecka związany był z F C Barcelona, najpierw jako piłkarz, później jako trener i współtwórca barcelońskiego systemu szkolenia najmłodszych piłkarzy. Jest uważany za odkrywcę Xaviego Hernandeza.
Pero contestando todavía más concretamente a la pregunta, diría, eh, yo estaba plenamente confiado de que Xavi sería un jugador para el primer equipo de Barcelona, estaba confiado de que Xavi sería un jugador internacional y estaba muy confiado de que sería un gran jugador.
Jak trenowałem Xaviego, wiedziałem, że to będzie bardzo dobry piłkarz. Wiedziałem, że piłkarz, który zasługuje, będzie zasługiwał na pierwszą reprezentację Barcelony, będzie zasługiwał na pierwszą reprezentację reprezentacji Hiszpanii. Natomiast do jakiego poziomu mógłby dojść w tamtym wieku, no to się nigdy nie można tego ocenić.
¿Hasta dónde? Nunca se sabe.
Zajęcia prowadził także David Hernandez Ligero, wieloletni współpracownik Boscha i wykładowca nauk o sporcie i wychowania fizycznego na Uniwersytecie w Vic, wicedyrektor do spraw szkolenia Katalońskiej Federacji Piłkarskiej.
La principal novedad que hay entre nuestra propuesta de entrenamiento con jóvenes jugadores y la mayoría de propuestas es que eh, a nosotros nos gusta incidir sobre los aspectos relacionados con la percepción y la decisión, no solamente la ejecución.
Przede wszystkim chciałbym się, chcielibyśmy się skupić na percepcji, na to, żeby chłopcy zwrócili uwagę, jak obserwować piłkę, nie tylko na wykonaniu akcji, ale przede wszystkim na dostrzeganiu, jak te akcje mogą być wykonane.
Por otra parte, la actitud, la actitud que están teniendo los entrenadores en todo este proceso de formación.
To, co zauważyliśmy i to, co nas bardzo pozytywnie zaskoczyło wśród tych trenerów, których widzieliśmy, że wielu z nich bardzo było zaangażowanych w to, żeby w tych konferencjach brać aktywny udział.
Cada vez que nosotros hemos venido a dar una charla, los entrenadores han intentado, entre comillas, exprimir al máximo a los conferenciantes y exprimirse al máximo ellos también.
Stawali do tablicy, mówili, pytali, dawali swoje rozwiązania i to jest bardzo do-, dobre i to rozwija i to powoduje, że na pewno w przyszłości będzie jeszcze lepiej niż do tej pory.
Y nosotros nos damos cuenta de que ellos poco a poco van entendiendo lo que nosotros estamos explicando y lo van aplicando en sus,
Zorganizowana przez Bank Zachodni W B K Akademia Orlika to nowatorski program szkolenia piłkarskiego najmłodszych, w którym udział dla dziecka jest bezpłatny. Bank tegoroczną edycję programu prowadzi we współpracy z prawie stu samorządami w całym kraju. Barcelońscy szkoleniowcy, podobnie jak cały program Akademii Orlika, opierają się na założeniu, że w zajęciach z dziećmi w wieku od sześciu do ośmiu lat trzeba stawiać przede wszystkim na sportową zabawę i rozwój ruchowy dziecka oraz wyrabianie nawyku systematycznego uprawiania sportu i przestrzegania zasad fair play. Na zajęcia w ramach szkolenia złożyły się wykłady oraz pokaz treningu przeprowadzony na boisku Orlik.
Każda wizyta specjalistów z Barcelony to dla nas i zaszczyt, i wyróżnienie i bardzo się cieszymy, że poświęcają nam czas, ponieważ z każdego spotkania wynika coś nowego, coś dobrego, program się rozwija. Wiemy od szkoleniowców naszych, trenerów Akademii, że te spotkania są krokami do przodu, kamieniami milowymi w ich rozwoju. Także bardzo nam na tym zależy, żeby tych spotkań było jak najwięcej.
Trenerzy Akademii Orlika zgodnie podkreślają ogromną wartość, jaką w ich przekonaniu stanowi wiedza i doświadczenia Hiszpanów.
Powiem szczerze, że dobrze to się trafiło na początku przygody mojej trenerskiej, bo tak naprawdę na, na, tym, na tym wszystkim, co tutaj na tych szkoleniach uzyskujemy wiedzę, na tym, na tym bazuję.
Ja myślę, że tutaj będę wyrazicielem opinii wszystkich tutaj uczestników tego spotkania. Jeżeli powiem, że rzeczywiście te spotkanie dużo wnosi, te ćwiczenia, które prezentują tutaj ci szkoleniowcy z Hiszpanii, ta ich filozofia gry, to jest naprawdę coś, co, co jest potrzebne. I, i myślę, że to później przeniesiemy gdzieś w Orlikach, to, to większość to są trenerzy, którzy trenują właśnie na, na Orlikach, trenują takie małe dzieci i, i takie, taka nowa, nowa myśl szkoleniowa jest naprawdę potrzebna. To jest zupełnie coś nowego, taki świeży powiew, jeżeli chodzi o, o metody szkoleniowe i myślę, że fantastyczna akcja i oby więcej takich rzeczy.
Myślę, że mam takich dwóch, trzech chłopaków, co jak jeździmy po turniejach, to są tam wybierani do, na zawodników najlepszych w turniejach. No nie będę zdradzał na razie imienia i nazwiska, żeby dzieciaki, jeszcze dużo pracy przed nimi, żeby nie wiedzieli, kogo trener y, wyróżnia.